Sponsorem programu był producent leku na zapalenie pęcherza Kanefron.
Za chwilę Mega Ekspres w Mini Mini Plus. Z przyjaciółmi każda zabawa jest weselsza, każde odkrycie ciekawsze, a każda przeszkoda łatwiejsza do pokonania. Jerzyk Happy i jego paczka przyjaciół wiedzą o tym najlepiej. Baw się i poznawaj świat razem z nimi. Jerzyk Happy od dwudziestego czwartego listopada o piętnastej trzydzieści pięć i dziewiętnastej trzydzieści pięć w Mini Mini Plus lub kiedy chcesz w serwisie Canal Plus. W Dolinie Muminków
Niespodzianka!
każdy dzień przynosi coś nowego. Dzikie wygłupy, niewinne psoty i tysiące okazji do pysznej zabawy. Jesteście ciekawi, co tym razem wymyśli mała Mi? Dolina Muminków od poniedziałku do piątku o dwudziestej pięć w Mini Mini Plus lub kiedy chcesz w serwisie Canal Plus.
Pamper Pets. Słodkie pupile w przenośnych domkach. To chłopiec czy dziewczynka? Każdy ma trzy akcesoria niespodzianki. Czas na posiłek. O, ktoś zrobił siusiu. A teraz nowość. Pamper Pets, Dalmatyńczyk i Bulldog. Pamper Pets tylko od Simby.
Przeziębienie rujnuje twój city break. Aspirin C usuwa pierwsze objawy i stan zapalny. Aspirin C. Zrujnuj przeziębienie. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
O wiele więcej Grincha niż się spodziewasz. Na przykład poduszki, czapki i świeczki z motywem Grincha oraz tak wiele grinchowych outfitów dla całej rodziny od trzydziestu pięciu złotych. Kik. Więcej niż się spodziewasz.
Twoje ubrania straciły swoją magię? Perwoll odnawia je już tylko po dziesięciu praniach. Nowe?
Nie, wyprane w Perwollu.
Perwoll Blossom o niesamowitym zapachu. Wypróbuj teraz.
Z Vivigo masz święta, jakie chcesz. Pierwsza pożyczka do czterech tysięcy i oddajesz tyle samo dopiero w styczniu. R R S O zero procent. Całkowity koszt pożyczki zero złotych.
Black Friday na Notino trwa. Tylko w tym tygodniu możesz kupić produkty ze zniżką nawet trzydzieści procent. Na przykład wybrane produkty marek Hugo Boss, Calvin Klein lub Davidoff.
Notino.
Kupiłeś opony? Wspaniale, bo na weekend jedziemy do mamusi.
Marka, model, rok, kup.
Odkryj szybki i prosty sposób na bezpieczeństwo. Wejdź na oponeo kropka p l i zmień opony na lepsze w dwadzieścia cztery godziny.
Kiedy jeździsz z Bolt, zawsze jeździsz z zespołem wsparcia, gotowym do rozmowy dwadzieścia cztery na dobę, a także z zespołem od sytuacji nadzwyczajnych, zawsze w pogotowiu. Tym od udostępniania szczegółów przejazdu, dzięki któremu twoi bliscy widzą, gdzie jesteś i za ile będziesz. I tym od monitorowania przejazdu, który sprawdza, czy zbyt długo nie stoisz w miejscu. Zespół do spraw bezpieczeństwa Bolt. Twój przejazd, nasza sprawa. Sprawdź funkcję bezpieczeństwa w apce Bolt.
Czy P Z U naprawi auto tylko jak ty je uszkodzisz? Czy też jak uszkodzi je sarna, łoś, dzik?
Czy ja, czy dzik, P Z U pomoże.
Z P Z U Auto zyskujesz szeroki zakres ochrony i asystans w pakiecie.
Ciekawość jest tu. Wybór kultowych marek jest tu. A radość? Radość przede wszystkim. Początek świąt jest tu. W szerokim wyborze zabawek już od dziesięciu złotych. Pepco. Święta niskich cen.
W P K O Banku Polskim trwają przymiarki do inwestowania.
O, kurtka!
Raczej marynara.
Ile kieszeni? A ta jaka głęboka.
Bo jak się głębiej sięgnie, to można coś znaleźć.
A ta co taka mała?
Bo nie zawsze mam dużo, więc ta jest na mało.
W P K O Banku Polskim możesz inwestować już od stu złotych miesięcznie. Sprawdź, jaki sposób inwestowania pasuje do twojej kieszeni. P K O, twój bank polski.
Pasuje mi.
Nie pusz się. Styluzuj. Przedstawiamy kolekcję Remington Airvive z technologią Ionic Air i mikroodżywkami.
Mam komunikat! Wsiadaj już, bilet bierz!